Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać. Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów. Powinno wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Czy to działa? <clears throat> Rety, to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Idealnie.
A teraz pora to odpalić.
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, to... jazda.
Kalibracje zakończone?
Pff, oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, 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 może... Teraz. Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Jones?
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
Znowu Springfield? Serio?
No cóż. <laughs> Chwila.
<laughs> Hatsune Miku?
To chyba żart. Może spróbuję jeszcze raz.
Poważnie, Jones?
Jesteśmy?
Jones? Udało nam się? To nie wygląda jak wyspa.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotu. Jeśli chce walki, to ją dostanie.
Tak! To mi się podoba. Pora odbić naszą wyspę. Jazda!
Do helikopterów! Wszyscy!
You wanna get wild? Okay, I'll show you wild. Better come right, better luck trying, get into a level. Cause you might die, never the time, trying to start a battle. Bleeding isn't in my blood, just put that dollar up. Beating you is what I do, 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 yeah. Body, your body, I'm naughty, naughty, sorry. When you pull up, I pull up a little late to the party. Nah, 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 I know that I'm born this. There ain't no point in avoiding it. I know it. So I pick your knee up the better. Loving you out like a lullaby. Better sit down for the show, 'cause I'm gonna show you how it's done, done, done. How it's done, done, done. How it's done, done, done. How it's done, done, done.
Mocno obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Wsiadaj.
Trzymaj się! Arigato! Z lewej!
Wszyscy na linię frontu!
Atakujcie dalej!
Uwaga! Oj, to musiało boleć.
Ledwo się trzymamy. Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
Dobra, dobra, mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Bo, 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 bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Zaufaj mi. Trzy, dwa, pora zaszaleć.
Sześcian? To nie szaleństwo. To obłęd.
Dokładnie. Dobra! <laughs> Oddziały! Otworzyć ogień!
Uderzajcie z całych sił! To działa! Tak trzymać!
Kryć się!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje? Udało nam się!
<laughs> Odłamek punktu zerowego.
Prawie jak w domu.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown.